Two, three. Cześć!
Cześć! <laughs> W dzisiejszym odcinku będziemy pokazywać, jak zrobić sernik na zimno. Zapraszamy. Sernik na zimno to być może nie jest taki typowy, tradycyjny grecki przepis, ale w dzisiejszych współczesnych czasach bardzo często wykonuje się go w greckich domach.
Składniki. sto dwadzieścia pięć gram masło, sto gram cukier puder, dwieście gram e, ciastek maślane, tak.
Ciastek maślanych.
E, łyżeczka wanila, śmietana trzydzieści pięć procent, dwieście mililitrów, biały ser, po grecku anthotyro, e, albo po polsku biały ser i mascarpone i Filadelfia może być też. I twaróg. Proszkujemy ciasta maślane. Dodajemy masło sto dwadzieścia pięć gram.
Skąd jest to masło?
Z Korfu oczywiście. Masło i ciasto. Mamy dno.
Teraz wkładamy spód do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na dziesięć minut. W międzyczasie mieszamy kolejne składniki i okazało się, że wy-, wystarczy nam tylko jedno opakowanie sera Anthotyro, albo jeżeli nie macie tego sera, to wystarczy najzwyklejszy ser biały.
I sto gram cukier.
Cukier puder.
Cukier puder, tak.
Dodajemy trochę śmietany. Nie wszystko. Dodaliśmy sto gramów śmietany.
Teraz zabieramy się do robienia sosu. Zrobimy go z truskawek, ale oczywiście możecie zrobić taki sos z jakichkolwiek innych owoców. Nasze truskawki są zamrożone, dodamy trochę wody, żeby je rozmrozić i następnie będziemy gotować dalej. Tak wygląda już prawie skończony sernik. Następnie wkładamy go mniej więcej na godzinę albo dłużej do lodówki.
Łyżka cukier albo dwie. Trochę mąka kukurydziana lub mąka ziemniaczana.
Nasz sos jest już skończony i teraz musimy poczekać, żeby się trochę ostudził. Ok, więc tak prezentuje się rezultat naszej pracy. Nasz sernik poczekał dłuższą chwilę w lodówce. Następnie przykryliśmy go warstwą e, sosu i już jest gotowy do jedzenia. Także my się zabieramy do chrupania. Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie i zapraszamy na, nas, na nasz następny filmik.